Maja, włącz windę. Minus jeden. Cześć wszystkim. <laughs> Popatrzcie na Iszę. Maja, minus jeden, zobacz, minus jeden.
Mm.
Idziemy do garażu.
Cześć!
Cześć wszystkim. Zaraz, za chwilę jedziemy do Lidla i później wam pokażę, jak Aisha zbierała się do Lidla.
Nie.
Popatrzcie na nią. I tu popatrzcie. I wszystko, i o wszystkim wam opowiemy.
Patrzcie, co w plecaku. Co mam w plecaku?
Jeszcze jak zawsze. Idziemy do Lidla na małe zakupy, bo wczoraj byliśmy na zakupach. Nie, wczoraj czy przedwczoraj? Przedwczoraj, przedwczoraj byliśmy. Ale musimy dokupić po popcorn, Maja!
Na chwilę.
A jeszcze co jeszcze musimy kupić w Lidlu?
E, nie wiem.
Nie wiesz. Właśnie, co chcieliśmy powiedzieć, że na sto tysięcy subskrypcji, tak, na tym kanale vlogowym to...
Tak. Tak. Pokażemy tak.
Tak, pokażemy tatę i tata ma nawet większy sekret niż mama.
No tak.
Tak?
Tak.
<laughs> I to może być bardzo śmieszne.
No tak.
Po prostu mogą zacząć się bardzo śmieszne filmy.
Tak. Do samochodu.
<laughs> Tak? A ty co gadasz ty?
Idziemy do samochodu. Mama, a ty kiedy powiesz o swoim sekrecie?
Jeżeli uda się, to w następnym filmie.
Hm.
Dobra, pokaż, co tam masz w plecaku. Cukierki to bez cukru są, tak? Z ksylitolem chyba.
Nie wiem.
Daj mi jedną.
Masz? A ja nie lubię. Hmm?
Bierzesz czy nie, Maja?
Nie. Tak.
<laughs> Nie, ale wzięła.
Tak.
Dobre?
Mhm.
Ty nie brała, nie jadłaś, Maja?
Skąd mam dziesięć złotych?
Co masz? Mmm, bogata, dziesięć złotych.
Nie, skąd mam? Nie ułożyłam do plecaka. E!
Już jesteśmy przy Lidlu. Dziudziu Siwa. Specjalnie nawet czapki nie ubrała, zobaczcie. Jest dzisiaj chyba jeden stopień. Maja, gdzie? Mały miś, chodź. Maja, wystarczy jeden woreczek. Co brałaś?
Cebulę.
Po co ci będziesz sama jeść? Sałatkę sobie zrobisz?
Mmm.
Tak?
Cebulę.
Zobaczcie, i nie ma tych jabłek takich fajnych, zielonych. Maja, nie ma jabłuszek?
Nie ma już. Może to była zielona cebula?
Jest cebula. Tak.
Chcę parówkę.
Na obiad? Maja, na obiad nie, nie wolno jeść parówek.
No ja chcę parówki.
Co jemy na obiad?
Ja chcę parówki.
Bardzo śmieszne. Kurczak z makaronem.
Nie.
Idziemy za Iszą po popcorn. Był tutaj w czwartek. Mam nadzieję, że też będzie, ale chyba go nie ma. Gdzie jest popcorn? Tu stał. Idziemy zobaczyć. Jest! U! Ile bierzemy?
Dwie.
Dwie czy trzy?
Trzy.
<laughs> Dzisiaj oglądamy film, jutro idziemy do kina, tak? Trzy razy, trzy razy popcorn bierzemy.
Jutro idziemy.
<laughs> Okej. Co jeszcze? A, lody bierzemy?
Tak.
Chciałyśmy lody. <gasps> Tutaj taki, taki makaron jest, zobacz.
O, bardzo fajny.
Hmm? Pamiętasz? Smaczny był.
Tak, czekoladowy, z czekolady zrobił.
Taki gryczany. <laughs> To jest gryczany jeszcze.
<laughs>
Komu co Aiszy w głowie, tylko czekolada.
Nie.
<laughs> Jakiś so, sos do sajgonek.
Ja idę po lody.
Tu są lody.
Tak, ja sobie wybiorę.
Bierzemy lody. Maja jest z tatą.
Tak, ja,
Maja nie będzie na... A, ja chcę, wiesz, taki banan. Żółty.
ja też chcę banan.
<laughs> Szukamy. To bierzemy dla każdego po, po dwie sztuki. Weź.
A kaktus?
Dla ciebie.
A kaktus?
Dla Mai. Były smaczne, tak?
Tak, cztery sztuki jest.
I dla mnie, a ja. Mama się nie liczy oczywiście.
Nie, tu jest już cztery.
Tak, ale dla każdego po dwie.
Tak, jest trzy. Trzy razy trzy, dziewięć.
Chłop. No, wszystko powiem za...
Pięć razy pięć, dwadzieścia pięć.
A. Co tu mamy?
Halo? Halo?
Co, halo?
Czekam na trzy. Stoję tu.
<laughs> Czekasz na mnie i czekasz na nagranie, tak? Fajne to jest. Wszystko do kąpieli.
Mogę coś wybrać?
Ale coś dobrego, bo ostatnio... To, to zobacz, kret, kredki do kąpieli. Ma, Mai by się to chyba spodobało.
A to co?
Ciepły śnieg.
Co?
Nie, jeszcze jedno coś wybierz.
Ja nie wiem. A to co?
Maksymalnie. Musujący puder do kąpieli. Nie, puder nie, bo to... Jak jeszcze nie, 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 lepiej nie.
Moje?
Maja przyszła? Maja z parówką, zobaczcie. Z parówką? <laughs> Jak zawsze. Aisha wybiera. Aisha jak już zaczyna wybierać, to bardzo szczegółowo, na długo. Tak?
A to co?
Maja, wracaj, Maja. Wracaj, Maja. Bierzemy jeszcze wodę gazowaną. Tak? Jaka to jest?
Wodę?
Wodę gazowaną bierzemy? No my już idziemy.
Takie słońce.
Wychodzimy już, <laughs> jakie słońce, już wychodzimy z Lidla. I właśnie w tym momencie pokażę wam kawałek, jak Aisha zbierała się do Lidla. Tak?
To zaczynamy, pokazujemy.
Póki, póki my idziemy.
Pokazujemy.
Wchodzę. O, zobaczcie, jaki bałagan u Aiszy. Aisha, co robisz?
Eee. Tak.
Co to nastolatka, dzieci siwa? Co to jest? Ty malujesz się przed wyjściem?
Tak.
Masakra. Popatrzcie, jak to wygląda. To się nazywa Gdyby Aisha była nastolatką.
A co? Dzisiaj sobotę to mogę.
Słyszeliście to, tak? Normalnie, w sobotę to ona może. <laughs> Aisha została nastolatką. Kto ogląda Jojo Siwę, to napiszcie w komentarzach. Aisha, ty oglądasz, tak? Aisha jest fan, Aisha jest fanką. Zawsze tańczę pod jej piosenki. Kto przyszedł? Kolejna nastolatka przyszła.
Mm.
Maja to maluje się dużo więcej niż Aisha. Idziemy do sklepu?
Ty, ty, ty.
Co to jest?
Jedziemy do sklepu.
Już umalowana?
Tak.
Masakra. Brudasek, Maja, musisz się umyć. Zobacz, a po co te brwi? Aisha, no już przesadziłaś, naprawdę już. Wiem, że to dziecięce kosmetyki, ale bez przesady. Nawet nie chcę myśleć o tym czasie, kiedy Aisha naprawdę już będzie nastolatką. Co to, co to będzie? Aisha, Aisha, ty masz osiem lat.
Okej. Mhm.
Co? Uh-huh.
Cześć. Cześć.
Maja, chodź, umyjemy buźkę. Chodź. Papa, nastolatka.
Papa. Papa. Papa.
<laughs> Maja. Ciężko czy co?
Nie, ona postawiła za siedemnaście.
Na siedemnastkę. No, mam nadzieję, że przed chwilą widzieliście ten kawałek z nastolatką.
Mamo!
Kawałek z nastolatką Aishą. Co mam z nią robić? Co z tobą robić? Jak to nic?
A ja będę...
Właśnie mamy paczkę z Zalando i ja tam kupiłam dużo sukienek dla Aiszy. Dla Mai niestety nie było. Dla Mai jedna koszulka, więc może będziemy przymierzać i zobaczymy, czy pasują dla Aiszy. Hmm? Maja, szybko, bo auto będzie jechać.
Moja szybko auto!
<laughs> Patrz, patrz jak biega Maja.
Szybko!
Biegiem. <laughs>
Szybko, jedzie auto!
Ale zawsze jak idę...
Wystraszyły się!
My przestraszyłyśmy ją. Zawsze jak ja idę gdzieś do sklepu, to wychodzi tak, że dla siebie nic nie kupuję, tylko dla nich, dla tych dwóch.
Tak.
Dlaczego włączyłaś windę? Aisha, ty jak zawsze. Zobacz na, popatrz na Maję. Popatrz na Maję. Jak mogłaś włączyć windę?
Chodź.
Chodź, Maja.
Włączaj, włączaj.
Jezu. Teraz Maja będzie. Nie, my tu jesteśmy na zero, Maja. Tak. No, mocno. Maja. Już jedziemy.
Jaka jestem ładna!
Popcorn jest u mnie.
Bez skład.
No właśnie tak.
Bez skład.
Tak to wygląda życie.
Bez skład.
<laughs> Jeżeli chcecie więcej takich vlogów z życia rodzinnych, to co trzeba zrobić?
Dajcie Tak, bardzo dużo.
Dajcie łapkę w górę!
dziesięć tysięcy łapek w górę.
O,
dziesięć. A może i nawet dwadzieścia.
Zobaczcie, jak wyglądają te, te lody bananowe, co kupiłyśmy. Prawdziwy banan Aisha.
Wchodzimy do Aiszy.
Proszę wchodzić.
Wchodź, proszę wchodzić. O, już nie jesteś Dziudziusiwa. Wróciłyśmy z zakupów i co? Oglądamy tą paczkę z Zalando?
Mhm, mhm.
Sprawdzimy, czy te sukienki będą sam raz na Aiszę, bo mi się wydaje, że właśnie od tej marki własnej Zalando te ubrania zazwyczaj są takie albo większe, albo mniejsze. Tu ułożymy?
Mhm.
Aha, tutaj jest koszulka i taka sama sukienka. I tutaj też koszulka i sukienka. To możesz przymierzyć tylko po jednej, tak?
Nie, tak.
I wtedy będziemy wiedziały po prostu, jak to będzie wyglądało. Napiszcie, jaki jest wasz ulubiony kolor, bo ja lubię y, żółty i zielony, Aisha.
Ja lubię ten turkusowy, różowy, biały i mm, tak, i czarny.
Prawie wszystkie kolory. Niebieski też. O matko. Ale zobaczcie, coś tu nie gra, naprawdę, odwróć się. Trochę jak sukienka i tu bez rękawów. Ja myślałam, że z rękawami. Ej, to takie koszulki nam odpadają, no nie? Nawet w domu to nie za bardzo. <laughs> Okej.
Tak.
Czyli te dwie koszulki bez rękawków my odsyłamy z powrotem. Tak, Aisha gotowa?
Nie.
Trochę wyglądasz jak stara dama. <laughs> Odwróć się, za dużo. Ono jest ogromne. Naprawdę.
Dzień dobry.
Napiszcie w komentarzach, czy, czy to pasuje dla Aiszy.
Dzień Dzień dobry.
Ale według mnie ono jest jednak za dużo. Nie no, możemy zostawić... Nie, zobacz tam, gdzie... Tak. Zobacz tam pod paszkami.
Mhm.
No jest naprawdę luz. Nie, nawet w domu to nie za bardzo będzie.
Luzik.
<laughs> Luzik, arbuzik.
<laughs> Luzik.
Okej. To nie pasuje nam. Raz, dwa, trzy, wchodzi Aisha. <laughs> Powiem ci tak, to wygląda jak koszula nocna. Chcesz, możemy zostawić jako koszulę.
Cześć.
Cześć, Maja. Maja znów jeszcze mokro do tego. Co?
Będę co dzień spać.
Co, Maja? Zostawiamy jako koszulę nocną na lato, tak? U nas cały czas, tak Maja, zobaczcie. Maja dzisiaj jest, Maja już jest króliczkiem, tak? Jesteś króliczkiem? I co, dla Aiszy zostawiamy tylko jedną sukienkę, tak? Będzie jak koszula, koszula nocna. Już, tak?
Boże.
Tak? No co, kończymy mój vlog?
To mój vlog.
No ale to jest na moim kanale.
Nie, to jest na moim kanale.
<laughs> Aisha. Dobra, nie będziemy się kłócić. Jeżeli filmik wam się spodobał, to co?
Dajcie łapkę w górę.
<laughs>
Do zobaczenia.
Ja mówię.
Nie, to ja mówię.
Dobra, razem. Raz, dwa, trzy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa, pa!
Pa, pa.
<laughs> Ja!
<laughs>